W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Na terenie MTP rozpoczęły się targi BUDMA. To największe i najważniejsze spotkanie branży budowlanej w Polsce i Europie Centralnej. W tym roku wydarzenie odbywa się pod hasłem Zielona przyszłość budownictwa. Zmarł Igor Drozdowski, znany poznański fotograf i ceniony muzyk. Przegrał walkę z chorobą. Jego prace zdobiły strony najlepszych polskich magazynów, a sesje zdjęciowe realizował w miastach takich jak Los Angeles, Paryż czy Mediolan. Policjanci z Poznania rozbili gruzińską szajkę złodziei. Przez rok śledztwa okazało się, że obcokrajowcy popełnili w sumie blisko 50 przestępstw. Ukradli towaru na ponad 1 000 000 złotych. Boisko na osiedlu Batorego przeszło gruntowny remont. Na odnowionym obiekcie jest boisko do gry w piłkę nożną, koszykówkę, siatkówkę i tenisa. Koszt modernizacji tego miejsca wyniósł prawie 800 tysięcy złotych.